Dzień dobry, witam serdecznie z mobilnego punktu bezpłatnych porad prawnych portalu Poznaj Fakty. Widzimy się z drogi, nagrywamy dla Państwa bezpośrednio z trasy. Spotykamy się z mieszkańcami naszego kraju, starając się im pomóc w różnych problemach prawnych. Jedną z takich osób, która zwróciła się do nas o pomoc, jest pani Mariola. Sprawa wygląda następująco. Pani otrzymała w dziewięćdziesiątym pierwszym roku od rodziców ogrodzoną działkę, zabudowaną starym domem i stodołą. Siostra otrzymała działkę obok. Ta działka nigdy nie uzyskała statusu działki budowlanej, jest nieużytkowana, rosną tam tylko tak zwane samosiejki. No i siostra wystąpiła teraz do gminy o, jak pani wskazuje, wznowienie granicy, czyli po prostu chce wybudować płot w granicy swojej działki między działką swoją a, a pani. No i niestety tutaj w wyniku działań geodezyjnych okazało się, że granica przebiega w taki sposób, że ogrodzenie musiałoby być zbudowane praktycznie przy samej ścianie stodoły zbudowanej na działce naszej użytkowniczki, pani Marioli, to w taki sposób, że, że między tym ogrodzeniem a, a ścianą stodoły byłoby kilkanaście centymetrów, centymetrów różnicy, więc praktycznie nie byłoby od strony, od strony działki siostry no, możliwości dostępu do tego budynku gospodarczego. Pani pytała, czy przede wszystkim zgodne z prawem jest to, aby nowe ogrodzenie, które siostra chce postawić, mogło być postawione, no tu pani o trzech metrach od ściany stodoły. No i, no, no i o, o poradę, co, co można zrobić w takiej sytuacji. Pani zaznaczała, że nie chciałaby ponosić kosztów sądowych związanych z ewentualnym postępowaniem w sprawie o zasiedzenie. Proszę Państwa, jeśli chodzi o kwestię możliwości postawienia ogrodzenia, to nie ma tu zasadniczo przeciwwskazań. Istnieją jedynie przepisy, które nie pozwalają na budowę budynku w pewnej odległości od, od granicy sąsiedniej, sąsiedniej działki. Takie minimalne odległości od granicy działki wynoszą no, cztery metry w przypadku budynku zwróconego ścianą z oknami lub drzwiami w stronę granicy oraz trzy metry w przypadku budynku zwróconego do granicy ścianą bez okien i drzwi. Są pewne odstępstwa od tych zasad, nie chciałbym tutaj ich szczegółowo opisywać.
Co ważne, do roku dwa tysiące osiemnastego te ograniczenia dotyczyły jedynie sytuacji, w której sąsiednia działka była działką budowlaną. Czyli w tym przypadku no, można byłoby mówić, że ta stodoła jest, jest postawiona w sposób zgodny z przepisami w kontekście no, tego, że działka siostry nie jest, nie jest działką budowlaną. Obecnie nie ma takiego rozróżnienia, więc w stosunku do każdej działki, czy to będzie działka drogowa, czy działka rolna, mamy wymagania dotyczące usytuowania, ale przypominam, budynków, czyli można powiedzieć, że gdybyśmy dzisiaj chcieli zbudować tę stodołę w tym miejscu, gdzie ona jest, gdzie ona jest obecnie zbudowana, no to to byłoby, to byłoby naruszenie przepisów o warunkach technicznych budowlanych. Oczywiście one, jeżeli to już stało się wcześniej, to tu nie ma problemu. Natomiast sama budowa ogrodzenia tutaj, tutaj nie stanowi żadnego naruszenia przepisów. Pani tutaj wskazywała, że nie chce podejmować postępowania w sprawie zasiedzenia jakiejś części nieruchomości umożliwiającej dostęp do tej stodoły od strony, od strony ogrodzenia. Ja się tu w tym przypadku w pełni zgadzam. Byłoby tu teoretycznie możliwe postępowanie o zasiedzenie, bo po pierwsze minęło trzydzieści lat od czasu, kiedy pani dostała działkę od rodziców. Te trzydzieści lat jest konieczne, bo tu mogli, mówilibyśmy o zasiedzeniu w złej wierze, no bo pani jest świadoma tego, że, że nie jest właścicielką tego fragmentu działki. Można zasiedzieć część działki, czyli w tym przypadku fragment drogi, fragment działki no, stanowiący rodzaj drogi czy, czy, czy no, no przejścia zapewniającego dostęp do stodoły, ale tu trzeba byłoby wykazać, że pani przez te trzydzieści lat w nieprzerwany sposób posiadała ten fragment, czyli w praktyce no, stale korzystała z, z, korzystała z tego dojścia do stodoły. Opcją bardziej korzystną wydaje się w związku z tym tutaj wyznaczenie tak zwanej służebności drogi koniecznej. Zgodnie z artykułem sto czterdziestym piątym Kodeksu Cywilnego, jeżeli nieruchomość nie ma odpowiedniego dostępu do drogi publicznej lub należących do tej nieruchomości budynków gospodarskich, takich jak na przykład stodoła, to właściciel może żądać od właścicieli gruntów sąsiednich ustanowienia za wynagrodzeniem potrzebnej służebności drogowej. No to przeprowadzenie drogi koniecznej nastąpi z uwzględnieniem potrzeb nieruchomości nie mającej dostępu do drogi publicznej oraz z najmniejszym obciążeniem tych gruntów obciążonych, czyli, czyli przez które droga ma prowadzić. Taką służebność można oczywiście ustanowić w drodze umowy z siostrą, właścicielką sąsiedniej działki. No i to jest najlepsza, najszybsza droga. Taka umowa w formie oczywiście aktu notarialnego Będzie też podstawą do wpisania służebności do księgi wieczystej. Gdyby to było niemożliwe z różnych względów, gdyby istniał jakiś spór między paniami, no to ustanowienie służebności drogi koniecznej może mieć miejsce na drodze sądowej. No i takie postanowienie sądowe będzie miało charakter konstytutywny. Ono będzie podstawą wpisu do księgi wieczystej. Pani może wystąpić z takim, z takim wnioskiem. No sąd może tu oczywiście badać ewentualnie, czy rzeczywiście ta służebność drogi koniecznej jest konieczna, czyli można powiedzieć, czy jest niezbędna do korzystania, czy, czy dostęp do stodoły od strony pani działki na przykład nie byłby tu wystarczający, no ale to jest już techniczne ustalenie dokonywane przez sąd, czy, czy w praktyce biegłego, który, który dokona tej oceny. Służebność drogi koniecznej, proszę pamiętać, jest ustanawiana za wynagrodzeniem właściciela nieruchomości i to nawet w przypadku, gdyby on nie ponosił żadnej szkody związanej z ustanowieniem tej służebności. No i istnieje też możliwość ustanowienia służebności drogi koniecznej przez zasiedzenie, ale wyłącznie w przypadku, gdy, to, gdy, gdy jesteśmy w stanie wykazać trwałe i widoczne urządzenie, czyli tutaj alternatywną drogą od wystąpienia do sądu o ustanowienie służebności jest wystąpienie o stwierdzenie zasiedzenia takiej służebności, no ale tutaj rzeczywiście trzeba było, podobnie jak w przypadku zasiedzenia jakiegoś fragmentu działki, wykazać tę trwałość urządzenia służebności i, i korzystania z niej. Także podsumowując, no tu naj, najkorzystniejszą drogą wydaje się ustanowienie służebności, najlepiej, jeśli to możliwe, w drodze porozumienia z siostrą na, no, w formie umowy zawartej jako akt notarialny. Jeżeli nie, no to roszczenie do sądu i, i, i myślę, że tutaj są, są duże szanse na pozytywne rozwiązanie sprawy, jeżeli oczywiście no, nie okaże się, że, że dostęp do tej działki jest jednak w pełni możliwy bez wyznaczenia takiej służebności. Bardzo dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.